No, zdarzały się sytuacje, kiedy reżyser mówił dość, idziesz w złym kierunku, twoja improwizacja nie ma dobrego kierunku, nie widzisz tak szeroko tej postaci jak ja zza kamery, więc przestań improwizować i skup się na scenariuszu.
Wydaje mi się, że byłem całkiem niezłym reżyserem, wiedziałem, czego chciałem, każdą scenę miałem dokładnie przygotowaną w głowie, aktorów traktowałem bardzo dobrze moim zdaniem.
Jeszcze w trakcie prac nad ostatecznym kształtem filmu rozpoczęto jego kampanię reklamową w internecie. Nasi chłopcy wiedzieli, że jedyny sposób, by zaistnieć z produkcją fanowską, to zdobyć popularność na forach dyskusyjnych miłośników sagi. Zaprezentowano pierwsze fotosy z filmu oraz tak zwane krypta selekty, specjalnie przygotowane zdjęcia i grafiki podsycające atmosferę oczekiwania. Niedługo przed premierą w sierpniu zaprezentowano w internecie dwa zwiastuny. Reakcja fanów była bardzo przychylna. Chłopcy z Dark Side Films mieli wielkie nadzieje w związku z premierą filmu i spodziewaną reakcją publiczności.
Taką ambicją było to, żeby film gdzieś zachował się w pamięci fanów głębiej, żeby to nie było kolejne fan wideo i wybraliśmy sobie taki skromny właściwie cel. Chcemy być po prostu uznani tak oficjalnie i przez fanów, i również przez nas samych, żebyśmy mogli sobie to szczerze w duchu powiedzieć, że ten nasz film jest po prostu w pierwszej piątce filmów fan wideo i to fan filmów, które znajdują się na oficjalnie fanowskiej stronie Theforce.net.
Zawiedliśmy się na fanach. Nie mówię, że na wszystkich.
Gdybyśmy nakręcili jakiś gniot, byłyby jakieś negatywne odpowiedzi, no ale nakręciliśmy Kryptę Exara Kuna i nie oszukujmy się, nakręciliśmy dobry, nieprofesjonalny, półprofesjonalny film ze świata Gwiezdnych Wojen Star Wars. Star Wars Gwiezdne Wojny.
Premiera filmu odbyła się zgodnie z planem 27 sierpnia 2006 roku podczas konwentu fanów fantastyki Polcon w Błażejewku pod Poznaniem. Szczelnie zapełniona sala świadczyła o wielkim zainteresowaniu fanów. Atmosfera wyczekiwania była niemal namacalna.
A, czy jesteście gotowi na ciemną stronę? Czy jesteście gotowi na ciemną stronę mocy? Witam na premierze Krypty. Krypty najbardziej oczekiwanego fanowskiego filmu Star Wars z Polski. Krypta to film, który wstrząśnie polskim fandomem. Film, na który wszyscy fani Star Wars czekają od miesięcy. Tutaj zobaczycie go po raz pierwszy na tym specjalnym pokazie. Specjalnie na Polconie dla was. Kto chce zobaczyć kryptę?
Krypta, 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 krypta.
Kto chce zobaczyć kryptę? Krypta otwiera się specjalnie dla was! Na balkonie! Tylko dla was! Niech ciemna strona mocy będzie z wami! Aaaa!
Ja, a Exar Kun wygonił wszystkich Jedi ze świątyni.
Chucka Norrisa nikt nie pokona.
Mam stary nowy serial.
O.
A wiecie, że Exar Kun policzył obrót fraktala?
<laughs> Chuck Norris.
<laughs> A wiesz, że jak coś piszesz w Google, to Google pyta najpierw Exara Kuna.
To nie Chuck Norris.
<laughs> Ale fajne to jest w ogóle.
A wiecie, że
Haha.
To no, jak masz internet, to masz Google.
A jak nie mam internetu, to tak nie wiem.
jak coś piszesz w wyszukiwarkę Onetu, to Onet najpierw pyta Exara Kuna?
<laughs>
Można się zatracić w swojej roli. To zdarzyć się może na przykład w przypadku, kiedy <laughs> ktoś uderzy się w głowę i zapomni, kim był przedtem, jak zdarzyło się Sonny'emu Crockettowi w Miami Vice i myślał, że jest Barnettem.
A nie, to nie jest tak, że Onet pyta Google najpierw?
A słyszałeś, że Exar Kun policzył do nieskończoności?
Ja, a nieskończoność...
A może dzielić przez zero.
I nieskończoną ilość razy.
Ale nie, jak on to robi?
A wiecie jak się to...
No.
Mocą.
A to nic, bo Exar Kun normalnie nie robi mydła, masła, tylko wyciska krowy.
<laughs>
Mocą, mocą.
Mocą.
Musiałem spędzić wiele, wiele dni, wiele tygodni na siłowni, uprawiając kulturę fizyczną.
A Exar Kun jak kupował komórkę, to nie musiał na 2 lata umowy podpisywać.
A
<laughs>
<laughs>
Exar Kun...
No, no.
Nie zna się na Exarze.
Wśród widzów naszego filmu pojawia się taka opinia, że to, co zobaczyli na premierze, to nie jest właściwy film i nakręciliśmy właśnie inny jeszcze film, w którym właśnie można zobaczyć te niektóre tak zwane niewykorzystane sceny, które widać w trailerze A i w trailerze B.
Nie, były w trailerach.
No.
I że co, że jest film taki z tych scen.
Że jest już taki super, super fan wideo i my je ukrywamy, a pokazywaliśmy tylko tą hucpę i polską kaszankę, gniecionkę, gniotonkę.
No także oczywiście takiego filmu nie ma, oficjalnie mówimy.
Bo nigdy nie będzie.
Nigdy go nie będzie i na pewno go nigdy nie zobaczycie.
No tego możemy być pewni.
Więc pozdrawiamy wszystkich naszych fanów i wszystkich fanów, którzy wszystkie osoby, których my jesteśmy fanami, którzy nam dostarczyli sporo rozrywki.
Fanów.
Hmm? Fanu.
Niektórzy fani dostarczyli nam fanu.
Fani dostarczyli fanu?
Dziękujemy i za e-maile, opinie na forach i forumach, za szczególnie tym, którzy osobiście stawili się na Polconie, specjalnie po to przyjechali na Polcon, żeby nas zobaczyć i nasz film.
Nawet rezygnując z tych ciekawych prelekcji Sapkowskiego, które w tym samym czasie chyba były.
No.
Tak?
Nie, nieważne.
Nie wiem, no ale ja byłem na premierze i przez to nie słyszałem tych tam rasistowskich tekstów Sapkowskiego.
No, a rzeczywiście, no.
Aha, no tak.
Pozdrawiamy szczególnie Bydgoski Fanklub Star Wars, Mazel Tov.
No za to.
Mega respekt dla
No, jako jedyni, którzy zrozumieli od razu, o co chodziło. Znaczy, może nie jedyni, ale jedni z pierwszych, którzy zrozumieli bez problemu, o co chodziło w krypcie.
Dziękujemy za udział w konkursie.
No, nagrody prześlemy pocztą.
Przepraszamy, że tak długo czekaliście na DVD.
pantoflową.
No.
No ale skoro już to widzicie, to znaczy, że to DVD wyszło.
No. I Dark Side Films żegna was do następnego filmu.
Będzie super.
Którego też nie zobaczycie.
Ciemna strona mocy niech będzie z wami.
Nara.